kilometrów stąd. Wszystko będzie okej. To tylko ptaki. Bardzo duże, dziwne ptaki, ale jednak ptaki. Nie mogą być niebezpieczne. Co najwyżej nas obserwują. Może są ciekawe naszej technologii?
Zadzwoń, jak będziesz mógł. Chcę wiedzieć, że wszystko okej. Obiecaj mi. I nie zbliżaj się do nich sam.
Obiecuję. Spróbuję jutro. Teraz idę spać, choć wątpię, czy zasnę. Hansen właśnie krzyknął coś o ptaku. Kurczę, jest ich już dwóch. Drugi pojawił się po drugiej stronie bazy. Identyczny. Te same rozmiary, ta sama poza. Jakby nas otaczali, Anna. Hansen liczy już trzeciego w oddali, a może czwartego. Trudno powiedzieć, wszystkie wyglądają identycznie. Anna, coś się stało, coś bardzo złego. Nie wiem, od czego zacząć.
Marek, nie pisałeś dwa dni, martwiłam się. Próbowałam dzwonić, ale nie ma połączenia. Co się dzieje?
Baza została uszkodzona. Burza zniszczyła generator i większość sprzętu. Anteny satelitarne powyginane jak makaron. Połowa budynków ma uszkodzone dachy. Woda wszędzie, sprzęt elektroniczny zalany. Wygląda, jakby tornado przeszło przez środek bazy.
O Boże, czy wszyscy są cali? Nikt nie jest ranny? Jak silna była ta burza.
To nie była zwykła burza, Anna. Wiatr osiągał prędkość ponad dwieście kilometrów na godzinę. Na Antarktydzie to bardzo rzadkie. Meteorolodzy mówili, że to niemożliwe przy takich warunkach. Hansen i Petrow wyszli szukać pomocy z bazy McMurdo wczoraj rano. Mieli iść pieszo, to tylko dwieście kilometrów przez lodowiec. Na nartach można to zrobić w dwa trzy dni przy dobrej pogodzie. Mieli wrócić z pomocą i zespołem ratunkowym. Zabrali radio krótkofalowe i sygnalizatory G P S. Cały zapas jedzenia awaryjnego.
Dotarli tam? Mają kontakt z tobą?
Nie wrócili, Anna. Minęło już trzydzieści sześć godzin. To za długo nawet jak na złą pogodę. Jestem sam. Radio nie działa, telefon satelitarny ma słaby zasięg. Baterie prawie rozładowane. Generator diesel uszkodzony, nie mogę naładować sprzętu. Mam może dwanaście godzin baterii w laptopie. Potem zostanie mi tylko telefon.
Marek, to poważne. Czy ktoś wie, gdzie jesteś? Czy wysłałeś sygnał ratunkowy? Musisz kontaktować się z kimkolwiek.
Wysłałem sygnał S O S przez satelitę, ostatnim działającym urządzeniem. Ale najbliższa pomoc to dwieście kilometrów stąd. W tych warunkach pogodowych.